Jeszcze jedna, myślę, że już na jakiś czas ostatnia rzecz na temat Tesli. Jeżeli Twoja Tesla pobiera Ci dużo prądu w nocy, stojąc, nie? Czyli parkujesz sobie samochód wieczorem i rano przychodzisz, a okazuje się, że stracił on nawet w okolicy 10 czy nawet ponad 10% pojemności baterii, to pamiętaj o jednej rzeczy. W Twoim samochodzie są dwie baterie. Jedna to jest bateria trakcyjna, czyli ta, która jest wielka, ogromna pod spodem, pod samochodem, ale masz też taką małą 12-woltową baterię tutaj pod maską i jeżeli ta bateria jest uszkodzona, ta konkretna po odpięciu z samochodu po 2-3 godzinach stania jej napięcie spadało w okolicy 11,5 V. Jeżeli ta bateria jest uszkodzona, to Twój samochód w nocy będzie co chwilę próbował ją podładować. I właśnie z tego podładowywania weźmie się ten spadek pojemności Twojej głównej baterii trakcyjnej. Jeżeli masz już wszystko wyłączone, masz wyłączone sentry, masz wyłączone wszystkie inne funkcje, które coś tu robią elektronicznie w ciągu nocy i nadal przychodzisz rano, a tam z Twoich 50% zrobiło się 38% na przykład, to wtedy dużym podejrzeniem jest uszkodzenie tego 12-woltowego akumulatora. Może nawet nie uszkodzenie, duże podejrzenie jest wtedy zużycie tego 12-woltowego akumulatora. I teraz te konkretne akumulatory oryginalne, czyli akumulatory Hankooka Atlas BX, one są dość trudno dostępne i do tego jeszcze są dość drogie. Oferty, które znajdowałem, były w okolicy 1200 zł za taki akumulator. Rozwiązaniem są dostępne takie akumulatory. Jest to akumulator, który ma troszeczkę większą pojemność. Tamten ma 30 Ah, ten ma 35 Ah, ma odpowiednie rozmiary, pasuje do uchwytów Tesli i kosztuje 780 zł. Także jest dostępny zamiennik, można go jak najbardziej używać. Bardzo fajny akumulator i naprawdę długo, długo wytrzymują. Więc taki protip dla właścicieli. Jeżeli znika Ci prąd, sprawdź, czy czasem ten mały akumulator nie jest uszkodzony.